Jest światełko w mikrofonie? Jest. Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Mam wrażenie, że mnie to po prostu 100 lat nie było i w ogóle miał tu się pojawić inny filmik, bo ostatnio byłam długo w domu rodzinnym, ponad 2 tygodnie, bo tyle trwała rekonwalescencja po chirurgicznym usunięciu ósemki i zaczęłam tam dla Was nagrywać vloga, bo wpadł mi do głowy taki pomysł, że pokażę Wam takie inspiracje, w co się ubrać, kiedy nie macie w co się ubrać, bo właśnie wtedy, kiedy ja jestem tam w tym domu, to ja ze sobą zbyt wielu rzeczy nie wożę, dlatego że głównie tam siedzę właśnie w domu, zajmuję się psami, mam też tam drugiego pieska, który lubi kłaść głowę na kolanie i się ślinić, więc zazwyczaj chodzę tam w jakichś, wiecie, jeansach i po prostu mam jakby tam taką oddzielną szafę, gdzie sobie odkładam, wożę rzeczy, których na przykład tutaj w Krakowie, jak jestem, to za bardzo ich nie noszę i po prostu mam tam takie jakby, no, oddzielne te rzeczy, no bo tam nie potrzebuję, wiecie, takiego się bardzo stroić, stylizować i po prostu też nie chce mi się, nie mam gdzie. I tak to mniej więcej wygląda, jakbym mogła Wam tak przytoczyć. Natomiast jakoś w końcu nagrywanie tego filmu mi nie wyszło, nie zrobiłam tego, bo nie miałam kiedy i przyjechałam już tutaj do Krakowa, gdzie mam też więcej ciuchów, więc możemy bardziej zaszaleć, więc właśnie pokażę Wam dzisiaj, w co się ubrać, kiedy nie macie w co się ubrać i też wpleciemy sobie do tych stylizacji różne elementy vintage. Właśnie teraz czytam takiego e-booka Vintage'ize It, czyli jakby to znaczy, żeby jakby dodać elementy vintage do swoich takich codziennych, zwyczajnych zestawów. Dla przypomnienia powiem jeszcze, że mam na imię Magda i jestem osobistą stylistką, a na tym kanale pokażę Wam, jak się ubierać, żebyście czuły się ze sobą wspaniale i właśnie dzielę się z Wami też moją ogromną pasją do second handów i vintage'u, także zapraszam Was serdecznie do oglądania po tym długim wstępie. Zanim zacznę omawiać zestawy, które dzisiaj dla Was przygotowałam, to mam zaszczyt Was poinformować, że jestem właśnie w trakcie otwierania własnego vintage shopu o nazwie To Właśnie Vintage. Kiedyś w którymś filmie Wam tutaj napomknęłam, że coś takiego planuję, natomiast teraz to już się dzieje, już jestem po sesji zdjęciowej, już mam zgromadzone rzeczy, które również dzisiaj Wam właśnie pokażę, tak przedpremierowo. Mam nadzieję, że sklep wystartuje w ciągu najbliższych 2 tygodni, także zapraszam Was do obserwowania Instagrama o nazwie To Właśnie Vintage, który tutaj widzicie, bo tam właśnie wszystkie informacje się pojawią, będziecie mogli po prostu kupić ode mnie perełki, które znajduję i również się w tym vintage'u, w modzie cyrkularnej, w modzie second hand zakochać, także jestem tym mega podjarana i mam nadzieję, że ten pomysł Wam się spodoba. Natomiast co dzisiaj chciałam Wam pokazać, tak jak mówię, Tam, kiedy jestem w domu, to po prostu nie mam tych ubrań zbyt wielu, bo mam tam taką, jak wiecie, oddzielną szafę i wtedy, kiedy <laughs> okazuje się, że jednak gdzieś chcę wyjść, chcę się jakoś ubrać, to za bardzo nie mam w co. Ale właśnie przez to, że mam tam tych rzeczy niewiele, to pobudza mi się kreatywność. Także jeśli się okazuje, że jednak gdzieś tam wychodzę i chcę się jakoś fajnie ubrać, no to z jednej strony za bardzo nie mam w co, a z drugiej właśnie pobudza mnie to do kombinowania. I powiem Wam, że mam taką właśnie refleksję, że wręcz jest łatwiej wykombinować jakieś fajne zestawy, kiedy tych rzeczy mamy mniej, bo tu w Krakowie, kiedy mam tego dużo, to czasami nawet mi się, powiem Wam, nie chce w tych wszystkich rzeczach grzebać i myślę, że pora na jakieś porządki i właśnie na przegląd szafy, ale to już w innym filmie. Wybaczcie, że tak strasznie dużo gadam, ale tak dawno mnie tu nie było, że chcę Wam po prostu wszystko naraz powiedzieć. Ale mam również nadzieję, że tęskniliście za moimi vintage'owymi pogawędkami. Słuchajcie, stylizacja, którą właśnie tam bardzo często na siebie zakładam, kiedy gdzieś jednak chcę fajnie wyglądać, to jest najprostsza rzecz z możliwych, to co mam na sobie, czyli dżinsy i biała koszula. Dżinsy to są Lewisy, chyba 501, które kupiłam w lumpie już dawno, już kilka dobrych lat temu, natomiast są naprawdę bardzo fajne, mają bardzo fajny taki średni stan, fajny krój, są taką nogawką lekko jakby rozszerzaną. Ja sobie je obcięłam kiedyś, dlatego że były jakieś takie za krótkie na mnie i mi się nie podobało, więc chciałam osiągnąć jakby taki efekt celowo za krótkich spodni i tak to się właśnie prezentuje. I słuchajcie, taki zestaw jak ten możecie przetransformować po prostu, nie wiem, na 10 różnych sposobów, w zależności od dodatków, jakie wybierzecie. Moja koszula to jest akurat jakaś męska koszula w o wiele za dużym na mnie rozmiarze, typu po prostu zwykła koszula oversize'owa i mam pod nią normalnie ciemny stanik, co jest celowym zabiegiem, bo poniekąd lubię tą nonszalancję, kiedy właśnie spod białej koszuli ten ciemny stanik przebija. I teraz wybrałam do tego takie mokasyny z Gino Rossi, które kupiłam właśnie przed sesją do to właśnie vintage jakoś w marcu na Vinted. Miałam je wypatrzone już od dłuższego czasu. Chciałam sobie je kupić, mierzyłam je w CCC, gdzieś tam, wiecie, przymierzałam się do nich wielokrotnie. I te mi właśnie przyszły z Vinted i mówię, Boże, co ja żem kupiła, jakie to jest twarde. Po prostu mówię, że makabra, po prostu niewygodne. Jakoś byłam bardzo na początku niezadowolona, dlatego że tak jak mówię, w sklepie mierzyłam i było wszystko w porządku, a tu mi przyszły takie twarde, czyli tak jakby inny model z twardszej skóry, ale na szczęście, całe szczęście, bardzo fajnie się już rozchodziły, kilka razy po prostu w nich wyszłam z jakimiś skarpetami, żeby zabezpieczyć się przed obcieraniem tutaj i teraz już są bardzo wygodne i mogę sobie w nich śmigać, także jestem bardzo zadowolona. I właśnie takie mokasyny nadają nam tutaj takiego trochę francuskiego stylu, takiej, wiecie, elegancji temu zwykłemu zestawowi i do tego oczywiście torebeczkę sobie dobierzemy.
Ja do tego zestawu ze swojej szafy wybrałabym tę torebkę. Ale oczywiście pamiętajcie, że o to chodzi w tych inspiracjach, żebyście Wy po prostu ze swojej szafy wyczarowały jakieś fajne propozycje, właśnie może gdzieś tam nawiązujące do tego, co Wam tutaj dzisiaj pokazuję. Bardzo lubię ten efekt właśnie, kiedy mamy stonowaną jakby bazę, czyli typu totalnie jakby taką typową białą koszulę, typowe dżinsy, mokasyny, to jest nic odkrywczego, ale założymy do tego taką właśnie torebkę wyróżniającą się na pięknym, grubym pasku. Ona w ogóle ma takie nity tutaj jeszcze, które ja zazwyczaj noszę z przodu, ale teraz sobie tak ją zapięłam, że mam ją z tyłu. Ale to jest zupełnie nieważne, uważam, że wygląda to naprawdę ekstra. I to już się właśnie z tymi złotymi dodatkami, z tą wyróżniającą torebką robi takie bardziej fashion. Natomiast zobaczcie, kiedy chcemy sobie ten zestaw zmienić na taki totalnie na luzie sportowy, na przykład na spacer z psem, albo po prostu mamy ochotę na jakiś taki bardziej, wiecie, casual, zamiast fashion, elegancji i tak dalej, to zakładamy do tego konwersy, i to nawet takie niewyczyszczone. Jest taka teoria, że one nabierają charakteru, jak są brudne. Moje akurat są po spacerze w lesie, więc są brudne i do tego taką właśnie czarną, skórzaną nerkę. Obie te rzeczy to są moje ostatnie łupy właśnie z lumpeksu. Konwersy kupiłam za 36 zł tutaj w Krakowie w lumpie, a nerkę kupiłam w lumpie <laughs> w Kielcach za złotych 12. Najlepsze jest to, że polowałam właśnie na coś takiego. Już od jakiegoś czasu chciałam sobie kupić taką właśnie skórzaną nerkę, głównie na te właśnie spacery z psem i do podróży, żeby mieć po prostu pod ręką, wiecie, tam klucze, telefon, woreczki <laughs> i takie tam różne rzeczy i naprawdę myślę, że w takiej wersji też się to prezentuje ekstra. Zobaczcie, do tego zestawu chciałam Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, mianowicie tę kurtkę, którą również sobie ostatnio kupiłam w lumpie, też w Kielcach. Wybrałam się tam na zakupy z moją znajomą, stylistką Asią, która mnie po prostu oprowadziła po najlepszych lumpach w Kielcach i się po prostu tam mega obkupiłam i dla siebie, i właśnie do to właśnie vintage. I słuchajcie, to jest taki bomber, który <laughs> jak mierzyłam tam właśnie w tym lumpeksie, to jakaś pani powiedziała, że no fajna kurtka, tylko tutaj te boki trzeba zwęzić. <laughs> No bo to jest oczywiście kurtka na mnie za duża, w rozmiarze jakimś XL, może nawet XXL, ale właśnie ten efekt mi się po prostu niesamowicie podoba, że jest taka oversize'owa. Uważam, że to jest mega stylowe i też czuję się po prostu w niej bardzo dobrze. Tym bardziej, że ona nie ma na dole ściągacza, tylko jest takim trochę namiotem, takim nietoperzem. Tutaj jest bardzo luźna i naprawdę uważam, że układa się świetnie. I zobaczcie, jak fajnie wygląda do takiej prostej stylizacji właśnie z jeansami, z białą koszulą, z trampkami. Do tego, jak tą nerkę jeszcze założę, to ona tak fajnie jeszcze tutaj jakby tą trochę talię tak jakby akcentuje i dodaje naprawdę ekstra charakteru i czuję się w tym świetnie, bo to jest klasyka, ale z czymś takim po prostu fajnym twistem, fajnym smaczkiem właśnie w postaci tego oversize'u. No wyobraźcie sobie, jakbym tutaj założyła koszulę taką, wiecie, typową koszulę dopasowaną białą, wpuszczoną w spodnie, wiecie, zapiętą i właśnie tę kurteczkę taką dopasowaną. No nie byłoby tego efektu, ta stylizacja w moim odczuciu nie byłaby tak interesująca i tak ciekawa w odbiorze, jak wtedy, kiedy właśnie jest ten oversize. Ale to jest tylko moje zdanie i jakby, które mówię na swój własny temat. Jak Wy nie lubicie oversize'u, to jest Wasza sprawa. Po prostu ja się czuję w tym dobrze, widzę w tym jakby taką swoją osobowość, więc to jest ważne, żeby to po prostu dostosować. Tę kurtkę już nosiłam z wieloma rzeczami i właśnie mam jeszcze jedną stylizację, którą mega chcę Wam pokazać, bo myślę, że będzie ekstra. Także przebieram się. Ubiorę się wspólnie z Wami, żebyście widzieli po prostu cały efekt przed i po. Jak widzicie, zostałam w tej samej koszuli. Z jednej strony mam takie kurde, że pokazuję Wam cały czas zestawy z tymi samymi rzeczami. Nie wiem, czy to nie będzie dla Was nudne. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie, żebym zmieniała elementy, czy może wręcz przeciwnie, lubicie, jak Wam pokazuję stylizację, na przykład 5 stylizacji na tej samej bazie z tymi samymi rzeczami. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Ale wracając, zostałam w tej samej koszuli i do tego założyłam taką spódnicę. To jest spódnica z takiego jerseyu, czyli po prostu materiał taki lejący, t-shirtowy, wiskoza, którą kupiłam na Vinted. To jest chyba jakiś handmade, jeśli chodzi o to rozcięcie, bo ona tutaj widać po szwie po prostu, że on nie jest idealny, ale to trzeba się z bliska przyjrzeć, bo jest czarny, także spoko. Dlatego, że słuchajcie, wymyśliłam sobie właśnie, że ta kurtka właśnie w połączeniu z taką spódnicą dopasowaną może naprawdę świetnie wyglądać i do tego chciałabym takie właśnie botki ciężkie założyć, dlatego też wybrałam czarne rajstopy cieniutkie, żeby takiego też trochę seksownego efektu do tego dodać, ale już zobaczymy, jak to wyjdzie, bo wiecie, mam to w głowie, ale zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I tu nie wiem, czy już mówiłam, ale celowo tak robię jakby taki efekt, żeby trochę biustonosza wystawało spod tej koszuli, bo myślę, że to wygląda spoko. No teraz mam taki zwykły, ale mam też w swojej szafie taką fajną braletkę, która jakby jest taka, wiecie, zabudowana i tej koronki ma więcej też w tym obrębie i to fajnie wygląda właśnie jak to wystaje. I tu może jakoś sobie to zahaczę, chociaż zaraz, zaraz, bo właśnie tutaj bardzo chciałam tę spódnicę połączyć z tą kurtką. No właśnie, słuchajcie, w głowie to jest w głowie, a jednak jak się to założy, to jest inaczej, bo myślę, że może się to podobać, ale powiem Wam, że ja nie czuję jakby tej koszuli tutaj. Jak w poprzednim zestawie z tymi jeansami bardzo mi się podobało to połączenie, to tu już mam takie jakieś wrażenie, że jest tego wszystkiego za dużo, bo i te botki, i to pikowanie, i to rozcięcie, i tu ten kołnierz, coś sobie tu chyba pozmieniam i zaraz do Was wrócę.
No i zrobiłam, słuchajcie, coś takiego, że założyłam do tej spódnicy jeden z moich ulubionych topów, taki asymetryczny właśnie na jedno ramię. To jest z Ansin, mojej jednej z ulubionych polskich marek, jeśli chodzi właśnie o basic, bo są naprawdę genialnej jakości. Bardzo mi się podoba tutaj właśnie zestawienie tej jakby asymetrii, że tutaj właśnie mam odsłonięte to jedno ramię, a tu mam odsłoniętą jedną nogę i fajnie to wygląda, że to jest po przeciwnych stronach. A na przykład ten top nie ma żadnych metek, nie ma czegoś takiego, że jest przód, tył, więc możecie sobie na dowolną stronę to właśnie tutaj ułożyć, nałożyć, żeby to fajnie wyglądało. I tutaj właśnie to generalnie by była bardzo seksowna stylizacja, jakbym założyła do tego szpilki, bo wszystko jest, wiecie, obcisłe, cała figura jest podkreślona, ale chciałam tutaj jakby z pełną premedytacją przełamać to ciężkimi butami i tą właśnie oversize'ową kurtką. Wybaczcie, szelest. No to jest taka stylizacja trochę w stylu Karoliny Domaradzkiej. Właśnie ona mi się kojarzy z ciężkimi butami, jakąś spódnicą i właśnie oversize'owym bomberem. No tu jest wszystko czarne i w mojej głowie wyglądało to super, bo myślę, że to jest to bardzo fajny zestaw. Natomiast ja po prostu w tej czerni się tak nie do końca dobrze czuję, więc chyba bym sobie musiała czymś to jakoś tutaj rozjaśnić. I właśnie do tego jeszcze ta moja nerka. O, i z nerką już się czuję jakoś tak bardziej po prostu, że to jest wszystko dopełnione, bo trochę srebrnego się tu odbija i widzicie, takie dodatki właśnie też są ważne, bo one nam tak fajnie tutaj to wszystko jakby wykańczają i powodują, że zestaw jest kompletny. Tak się prezentuje dookoła. Jest to, myślę, dość odważny zestaw. Czuję się w nim jednak, że to jest coś takiego, kurczę, że nie każdy by w tym wyszedł. Sama mam takie wątpliwości, bo jestem przyzwyczajona do pewnego rodzaju zachowawczości, ale myślę, że wykorzystam go, bo jest właśnie interesujący, jest inny, jest ciekawy i też jest to taki, myślę, całkiem uniwersalny, jeśli chodzi o tą właśnie taką wiosenną, zmieniającą się pogodę, bo nie jestem ubrana grubo, a jednocześnie jak trochę zawieje, to nie zmarznę, więc myślę, że jest spoko. Do tego również można by było dodać taką torebeczkę. To jest taka, nie wiem jak to nazwać, bagietka, czy coś takiego, wiecie, pod pachę, która się właśnie pojawi w moim vintage shopie do kupienia. Jest ona zrobiona ręcznie, handmade, przez moją znajomą kaletniczkę z marynarki vintage, właśnie mojej skórzanej marynarki, z resztek po prostu. Jest naprawdę ekstra. Pokażę Wam z bliska. Tak się prezentuje. To jest taka, widzicie, o takiej luźnej formie. O, i mogę sobie tam ją taką tutaj zarzucić i naprawdę to też bardzo fajnie wygląda, bo właśnie to jest taki element tutaj pod pachą, trochę taki akcentujący. Znowu powoduje, że zestaw staje się taki fajny, wykończony. Także tak, natomiast tutaj, żeby dodać elegancji, żeby to nie było takie, wiecie, mocno streetwearowe, bo teraz ten look właśnie z takim trochę streetwearem mi się kojarzy, to zamienimy sobie kurtkę na marynarkę, słuchajcie.
No i proszę, zobaczcie, look już jest tutaj zupełnie odmieniony. Tutaj też by bardzo fajnie wyglądał taki topik, wiecie, zwyczajny topik czarny na ramionczkach, który jakby by się po prostu z tą spódnicą scalił. Natomiast, no mówię, no czuję się super właśnie w tej asymetrii. To są, wiecie, bardzo zwyczajne rzeczy. Właśnie mówię, wykonane ze zwykłej takiej t-shirtowej dzianiny, a wyglądają, zobaczcie, no świetnie, bardzo się w tym dobrze czuję. Tak, jest to takie właśnie interesujące, ale z drugiej strony właśnie bardzo moje, bo ja kocham marynarki, bardzo się dobrze w marynarkach czuję, więc tak i taka marynarka prawie że taka sama, dosłownie identyczna, tylko większa, o większym rozmiarze, również pojawi się właśnie w moim sklepie na pierwszym dropie, więc obserwujcie. Właśnie wełniana, taka fajna, granatowa, z wiskozową podszewką i z pięknymi takimi złotymi tutaj guzikami. Mówię, ta jest moja prywatna, ale identyczną prawie właśnie przygotowałam dla Was również do kupienia. I do tego ta torebeczka. I powiem Wam, że to jest fajna taka fashion stylizacja na przykład na kolację. Jeśli się nie czujecie w zestawach takich typowych, wiecie, typu sukienka i szpilki, a chcecie gdzieś się właśnie wybrać wieczorem i fajnie wyglądać, to myślę, że to jest taka fajna streetwearowa opcja, która będzie interesująca, a do której możecie dodać trochę takiego swojego indywidualnego charakteru. Czyli tak jak ja, lubicie ciężkie buty i czujecie, że się z tym utożsamiacie, lubicie oversize'owe marynarki, to właśnie taką opcję bym Wam zaproponowała. Wracając do takiego trochę tematu przewodniego dzisiejszego odcinka, czyli białej koszuli, to właśnie do sklepu mam przygotowaną dla Was jeszcze taką opcję. Zobaczcie, to jest koszula, jak widzicie, taka trochę prześwitująca i również z premedytacją ciemny biustonosz, bo jest wykonana z rami. Nie wiem, czy ten materiał kojarzycie, natomiast jest to coś bardzo podobnego do lnu, tylko jest to materiał konopny, wykonany właśnie z włókna konopnego, czyli genialny na lato. Dlatego założyłam do tego klapki i właśnie nasze dżinsy, które też są już bohaterem dzisiejszego odcinka. Do tego jeszcze można nałożyć kapelusz, jakiś koszyk, którego akurat nie mam jeszcze w swojej szafie. I właśnie mamy taką fajną, wiecie, wakacyjną stylizację, albo na taką pogodę, wiecie, przejściową. Do tego jeszcze oczywiście można by było założyć jakieś shorty jeansowe, których też za bardzo w sumie teraz jeszcze nie mam. I nie mam koszyka, więc wybiorę do tego taką torebeczkę w pięknym takim bananowym kolorze, która również właśnie pojawi się w sklepie. Jest ona taka, widzicie, mięciuteńka. Można po prostu mnóstwo rzeczy do niej napchać i to jest Mandarin and Duck, taka właśnie marka vintage. O, i zobaczcie, tak to się prezentuje. Normalnie ta koszula jest taka długa, ale mam ją teraz spuszczoną i właśnie myślę, że w tej opcji wygląda najfajniej. Jeszcze z tym kapeluszem naprawdę ekstra stylówka na takie, bym powiedziała, wczesne lato albo na letni wieczór, kiedy jest już troszkę chłodniej i właśnie mamy te dżinsy. No powiem Wam, że ekstra to wygląda. Naprawdę uwielbiam dodawać takie vintage'owe elementy właśnie do moich stylizacji, takich jak ta koszula i torebka, i Wy również niedługo będziecie mogli to zrobić. <laughs> Jeszcze a propos tego, na jakie zestawy wpadłam właśnie będąc w domu i nie mając się w co ubrać, również chcę, żebyście zobaczyli efekt przed i po, dlatego teraz jestem niedostylizowana, jak to się mówi, bo właśnie tak jak wcześniej wspominałam, jest to istotne, żeby ten zestaw jednak wykończyć właśnie odpowiednimi dodatkami i nadać mu takiej po prostu całości i spójności. To tam w szafie właśnie czekały na mnie takie kuloty, które tutaj jakoś rzadko nosiłam, więc sobie je tam pewnego dnia po prostu zostawiłam, żeby ewentualnie mieć co na siebie włożyć. I tu również w zależności od dodatków ten zestaw się zmienia. Założyłam do tego taki sweter niebieski wełniany, bo <laughs> dlatego szczerze, że nie miałam co innego wybrać, więc wybrałam wtedy właśnie jego i do tego konwersy, bo to były też jedyne buty, w których po prostu tam przyjechałam i które musiałam wybrać, no bo nie miałam <laughs> co innego, ale myślę, że do tego naprawdę całkiem nieźle pasują i są naprawdę bardzo uniwersalne, do wszystkiego tak naprawdę możecie je założyć, do każdej sukienki, do każdych spodni i one fajnie grają, nadają takiego po prostu casualowego, fajnego, ulicznego, można powiedzieć, charakteru, który bardzo lubię. I no teraz to wygląda tak, no może być, natomiast na co wpadłam, to słuchajcie, z szafy mojej mamy pożyczyłam sobie marynarkę czarną, która, zobaczcie, jaki zarąbisty garnitur właśnie tworzy z tymi kulotami. Odcień czerni trochę się różni, ale powiem Wam, że no kto, że tak powiem, będzie z tego strzelał, nie przeszkadza mi to. Wygląda to naprawdę spoko. Właśnie z tym golfem jeszcze bardzo lubię połączenie marynarki właśnie z golfem. Jest to coś, w czym się czuję bardzo dobrze, a też sprawdziła mi się ta stylizacja bardzo dobrze na tą taką niepewną pogodę, kiedy wydaje nam się, że jest ciepło, ale jeszcze ten wiatr jednak trochę się daje we znaki, albo w cieniu jest tak nieszczególnie. Naprawdę czułam się w tym super i do tego też wybrałam tą nerkę, no bo tam też właśnie torebki za bardzo żadnej nie miałam. I właśnie tak sobie poszłam po prostu z mamą do knajpy na obiad i naprawdę czuję się w tym ekstra. Myślę, że jest to taki bardzo mój zestaw, ale też prezentuje się interesująco, ciekawie, trochę elegancko, a trochę tak ulicznie i naprawdę jest super. Rozpuszczone włosy są spoko, ale takie spięte taką klamrą, którą gdzieś zgubiłam, kurczę, muszę ją znaleźć, też wyglądałyby super. Jestem bardzo ciekawa Waszego zdania na temat właśnie zestawów, które dzisiaj Wam pokazałam. Ciekawa jestem, co najbardziej wpadło Wam w oko, albo jakie są Wasze ulubione zestawy w ostatnim czasie, co wymyśliliście, jakie połączenia, piszcie mi koniecznie w komentarzach. Dajcie też znać, jeśli macie jakieś prośby, pomysły, co byście chcieli zobaczyć w najbliższym czasie na moim kanale. Może wybierać się na jakieś, nie wiem, wesela, uroczystości, potrzebujecie zestawów albo cokolwiek innego. Z przyjemnością się do tych Waszych próśb ustosunkuję i przygotuję dla Was właśnie takie odcinki, jak chcecie. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. To już by było na tyle, co chciałam Wam dziś pokazać. Pamiętajcie o obserwowaniu mojego kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Możecie kliknąć tam na dole przycisk subskrybuj, żeby właśnie nic Was nie ominęło. I też również często tak już tak ten błąd popełniam. Również na Instagramie Was zapraszam do śledzenia, bo tam właśnie jestem na co dzień, jak mnie nie ma na YouTubie, to tam jakieś update'y się pojawiają. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, ściskam Was serdecznie, nie mogę się wygadać, nie mogę przestać się nagadać, ale już pora na mnie, także widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!